Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj chciałem pokazać, jak sprawdzić historię samochodu sprowadzonego ze Stanów, jak sprawdzić przebieg takiego samochodu. Najprostszą metodą jest wpisanie tutaj w wyszukiwarce V I N-u po prostu samochodu siedemnastocyfrowego i kliknięcie szukaj, w grafice oczywiście. Możemy też oczywiście wyszukać we wszystkim, ale naj-, najlepiej wychodzą nam samochody w grafice. Od razu dostajemy link do zdjęć, praktycznie do aukcji. Możemy na taką aukcję sobie wejść. To też zależy, czy, czy dany, czy dany powiedzmy samochód, jak długo od tej aukcji minęło, ale w większości, jeżeli po wpisaniu V I N-u mamy dostęp do, do historii samochodu, do zdjęć. Czasami zdjęcia nie będą już ważne, ale mamy na przykład dostęp do przebiegu aktualnego, kiedy to się stało, jaki był koszt naprawy. Tutaj mamy repa i koszt siedemnaście tysięcy dolarów i mamy też dostęp do, do zdjęć, powiedzmy, jak ten samochód wyglądał. Także najłatwiej jest wpisać V I N, powiedzmy, w wyszukiwarce Google, kliknąć grafika i wyszukać. Zazwyczaj jest tak, że większość samochodów ze Stanów nam tutaj wyjdzie, także jest to dosyć łatwe do sprawdzenia przebieg, historia tego pojazdu, jak on wyglądał przed sprowadzeniem. Także to był taki krótki odcinek, takich odcinków będzie więcej o, o sprawdzeniu, jak sprawdzić samochód sprowadzony z danego kraju. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów, do usłyszenia, do następnego odcinka.